Witajcie, witajcie, z tej strony Mateusz Samołyk, autor bloga i podcastu Inwestomat kropka e u, a w dzisiejszym podcaście przedstawię Wam miejsce, gdzie możecie śledzić wszystkie swoje inwestycje w jednym miejscu, czyli nasz plik do śledzenia portfela. Może zabrzmi to mało skromnie, ale według mnie jest to jedno z najlepszych darmowych dostępnych rozwiązań, jeżeli chodzi o śledzenie wartości inwestycji, a myślę, że mogę tak o nim powiedzieć, zwłaszcza dlatego, że nie jestem jego głównym autorem. Jego autorem jest Piotrek, z którym znamy się od roku dwa tysiące dwudziestego, kiedy to zaczął czytać i komentować moje wpisy na blogu i pewnego dnia po prostu wpadł na pomysł napisania wpisu o obsłudze arkuszy Google w kontekście prowadzenia portfela inwestycyjnego i skończyło się tym, co dzisiaj zaprezentuję, czyli moim zdaniem najlepszym darmowym i ogólnodostępnym plikiem do śledzenia portfela w polskim, a może i w zagranicznym internecie i zarazem nieodzownym narzędziem każdego świadomego inwestora. Także jeżeli szukasz miejsca, gdzie możesz prosto śledzić wszystkie swoje inwestycje, właśnie zbiorczo w jednym miejscu, to naprawdę dobrze trafiłeś, bo dzisiaj opiszę, co potrafi nasz arkusz. Dla kogo go zbudowaliśmy? Modelowym użytkownikiem naszego pliku do śledzenia wartości portfela jest ktoś, kto prowadzi zdywersyfikowany portfel inwestycyjny zawierający kilka różnych klas aktywów na kilku różnych kontach lub w kilku różnych postaciach. Oczywiście nie oznacza to wcale, że osoba prowadząca prosty portfel na jednym koncie maklerskim nie ma tu czego szukać, bo jest wprost przeciwnie. Nasze narzędzie też świetnie nadaje się do prostszych portfeli typu sto procent E T F Vanguard Life Strategy, czyli akcje i obligacje w jednym portfelu. Choć w pliku można monitorować także zmiany wartości aktywów alternatywnych lub mieszkań, to dedykowany jest inwestorom giełdowym, którzy inwestują w obligacje, akcje, E T F-y, kryptowaluty i im podobne instrumenty finansowe. Niewątpliwie dużą zaletą naszego arkusza do monitorowania portfela inwestycyjnego jest to, że można do niego dodawać także inne składniki majątku, na przykład pojazdy, mieszkania lub domy, z zastrzeżeniem, że o zmianę ich wartości będzie trzeba zadbać samodzielnie, czyli co jakiś czas zmieniać odpowiednie pole w pliku. Jeśli Twój majątek składa się zatem z przynajmniej kilku składników, w tym z akcji, obligacji, E T F-ów lub kryptowalut, to po prostu utwórz kopię naszego pliku do śledzenia inwestycji i podążaj za instrukcją krok po kroku, by już dziś cieszyć się możliwością dokładnego śledzenia zmian wartości Twojego portfela. Linki do tych instrukcji oczywiście znajdą się w opisie tego podcastu lub klipu na YouTube. I tutaj taka mała sugestia na sam początek zresztą. Autorem jest Piotrek. Ja jestem, można powiedzieć, osobą, która Piotrkowi dawała jakieś wymagania, inspirowała go i podsuwałem pomysły na kolejne funkcje, natomiast Piotrek jest osobą, która naprawdę buduje i zajmuje się rozwojem tego arkusza. Jeżeli arkusz Ci się spodoba, jeżeli może już go używasz albo chcesz zacząć, to oczywiście istnieje możliwość postawienia kawy Piotrkowi na stronie Buy Coffee.
Link do postawienia kawy Piotrkowi też będzie w opisie tego podcastu, do czego oczywiście serdecznie zachęcam, bo zaraz przedstawię Wam, co arkusz potrafi. Jak na darmowe narzędzie jest to naprawdę świetna robota. Jakie są możliwości naszego arkusza do monitorowania inwestycji? Podstawową i najważniejszą funkcją tego narzędzia jest, no jak sama nazwa wskazuje, możliwość dodawania transakcji kupna i sprzedaży różnych instrumentów finansowych, a następnie monitorowanie ich zmian wartości oraz codzienne automatyczne zapisywanie historii majątku. Oczywiście możemy też dodawać odsetki, dywidendy, robić wpłaty oraz wypłaty z portfeli i tak dalej, i tak dalej. Arkusz oferuje możliwość dodania i śledzenia zmian bardzo wielu różnych instrumentów finansowych i dla większości korzysta z więcej niż jednego źródła danych, także nie musisz się martwić o to, czy akurat na przykład dany E T F lub dane akcje będą dostępne w naszym arkuszu. Przykładowe klasy aktywów to na przykład akcje i E T F-y z G P W i New Connect, czyli z polskich giełd, akcje i E T F-y zagraniczne z wielu różnych giełd, polskie detaliczne obligacje skarbowe, czyli na przykład trzyletnie T O S, czteroletnie C O I czy dziesięcioletnie E D O, polskie obligacje notowane na giełdzie, zarówno skarbowe, jak i korporacyjne, certyfikaty z G P W, fundusze inwestycyjne od T F I, główne kryptowaluty, na przykład Bitcoin, Ethereum albo Litecoin, metale szlachetne na podstawie kontraktów, w tym złoto i srebro. I tak naprawdę te możliwości są bardzo potężne. Myślę, że większość inwestorów, jakich byście nie mieli portfeli, to ten arkusz sobie z nimi poradzi. Po dodaniu wszystkich transakcji arkusz podsumuje i zaprezentuje Ci obecny stan Twojego portfela inwestycyjnego, czyli między innymi jego następujące parametry: aktualną wartość całego portfela oraz każdego z kont lub każdej z klasy aktywów, poziom zrealizowanego i niezrealizowanego zysku, wartość wypłaconych dotychczas odsetek i dywidend, wartość zapłaconych dotychczas prowizji i poniesionych kosztów inwestowania, stopę zwrotu liczoną metodą X I R, czyli Money Weighted Return, czyli biorącą pod uwagę momenty i wysokości wpłat do portfela. Ja to akurat nazywam albo uważam za najbardziej obiektywną stopę zwrotu z portfela, jaka może być. Pokażę Ci też podział portfela na klasę aktywów oraz ich odchylenie od pożądanych wag docelowych, podział walutowy portfela, czyli P L N a inne waluty oraz historię, która jednak jest liczona od dnia uruchomienia pliku i pokazania na wykresach. Arkusz nie odtworzy całej historii Twojego inwestowania, co jest bardzo ważne, bo wiele osób opacznie rozumie to tak, że nasz arkusz odtwarza wiele lat inwestowania na podstawie transakcji, natomiast on tylko wyliczy stopę zwrotu na podstawie transakcji, natomiast nie odtworzy jakby na wykresach całej wartości portfela w przeszłości. Tego on po prostu nie robi. Ale dla przykładu w moim arkuszu, bo też go używam, jest ponad siedmioletnia historia mojego inwestowania, bo właśnie wtedy stworzyłem pierwszy plik Excel, który zresztą był podobny do tego arkusza, tylko miał wiele mniej możliwości i dzięki temu historię zachowałem i mogłem wkleić do tego arkusza.
Jak dokładnie działa nasze narzędzie do zarządzania portfelem? Obsługę arkuszu zaczyna się od prostej konfiguracji opisanej w instrukcji, do której link znajdziecie w opisie tego klipu, po której wykonaniu przechodzi się do dodania historycznych transakcji na wszystkich swoich kontach maklerskich. Dodanie historycznych transakcji do pliku do zarządzania portfelem ułatwiają intuicyjne, ale rozbudowane formularze do wprowadzania danych, które pomagają unikać błędów. Nasz plik do śledzenia portfela umożliwia dodanie transakcji dotyczących wielu kont maklerskich, które podsumowywane są jako jeden duży portfel inwestycyjny, czyli tak jak zresztą zalecam na swoim blogu. Jako że dziewięćdziesiąt osiem procent odbiorców moich materiałów mieszka w Polsce, to podstawową walutą pliku, do której na przykład przeliczana jest stopa zwrotu z inwestycji, jest zawsze polski złoty. Arkusz umożliwia jednak posiadanie kont walutowych, co przyda się osobom trzymającym waluty obce w portfelu. Jedną z moim zdaniem najprzydatniejszych funkcji naszego arkusza do śledzenia inwestycji jest działająca metoda FIFO, czyli First In, First Out, która pozwoli Ci na realistyczne określenie wysokości zysku z inwestycji w momencie sprzedaży. Jeśli nasz arkusz Ci jednak nie wystarczy i chciałbyś go zmodyfikować, to wiedz, że masz praktycznie pełną możliwość dostosowania go do własnych potrzeb, ponieważ wszystkie użyte w nim funkcje i skrypty są dla Ciebie dostępne. Więc jeżeli znasz się na arkuszach Google i umiesz programować, to tak naprawdę możesz je dowolnie zmienić po wykonaniu kopii arkusza do swoich arkuszy Google. Czy konfiguracja naszego arkusza jest trudna? No moim zdaniem nie. Według mnie jest dość łatwa i nie wymaga żadnych specjalnych umiejętności, ale przyda się trochę cierpliwości i podstawy obsługi arkuszy kalkulacyjnych. Jego poprawne skonfigurowanie będzie wymagało przede wszystkim czasu i dokładności, ale tylko od Ciebie zależy, czy chcesz dodać tu całą historię transakcji, czy jedynie historię obecnie posiadanych pozycji, bo to może oszczędzić Ci naprawdę sporo czasu. Jeśli jesteś inwestorem pasywnym, który prowadzi prosty portfel złożony z kilku składników, to konfiguracja pliku i dodanie historii z pewnością będzie dla Ciebie dość proste. Jeśli jednak jesteś inwestorem aktywnym i inwestujesz od wielu, wielu lat, masz, nie wiem, setki albo tysiące transakcji, to dodanie historii może być dla Ciebie bardzo kłopotliwe, bo niestety nasz arkusz nie umożliwia importu historii z różnych domów maklerskich. Zatem pytanie, czym nasze narzędzie do zarządzania portfelem różni się od znanego i polecanego zresztą przeze mnie myfund kropka p l? Przede wszystkim tym, że nasz arkusz jest w pełni darmowy i za ten brak ceny, czyli niektórzy śmieją, że darmo to jest bardzo uczciwa cena, autorzy, czyli ja i Piotrek, świadczyliśmy do tej pory regularne wsparcie, czyli odpowiadaliśmy na pytania, rozwijaliśmy arkusz i dodawaliśmy nowe funkcje na bazie próśb użytkowników, oczywiście głównie Piotrek. Nawet podrzucaliśmy gotowe funkcje czy skrypty na potrzeby dostosowania arkusza do potrzeb użytkowników, ale których nie chcieliśmy dodawać do głównego arkusza. Czego jednak arkusz nie potrafi? Nie potrafi wygenerować historycznych wartości portfela na bazie wprowadzonych transakcji, nie potrafi pobrać informacji o wypłaconych odsetkach czy dywidendach, te należy wprowadzać do arkusza ręcznie, nie potrafi wygenerować raportu podatkowego, nie potrafi zaimportować transakcji z kont maklerskich czy innych źródeł i też nie potrafi prowadzić całego portfela w walucie innej niż polski złotych. Także dla kogo jest nasz arkusz, a dla kogo jest myfund kropka p l? Dla mnie ta odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ nasz arkusz jest głównie dla inwestorów pasywnych albo dla takich, którzy nie posiadają zbyt wielu pozycji w portfelu lub nie inwestują od dawna, ponieważ największym kłopotem jest odtwarzanie całej historii. Jeżeli inwestujesz od wielu, wielu lat na wielu kontach maklerskich, to myfund może okazać się dla ciebie lepszy, ponieważ pozwoli ci na automatyczny import, będzie sam dodawał dywidendy, zwłaszcza jeżeli posiadasz skomplikowany portfel inwestycyjny. Jeżeli twój portfel jest prosty, to powiedziałbym, że nie ma żadnego powodu, żeby zakładać konto myfund i tak naprawdę możesz korzystać z naszego arkusza, który właśnie jest darmowy, więc trochę na tym też oszczędzisz. Jeżeli jednak chciałbyś przetestować myfund, to pamiętaj, że z mojego linku afiliacyjnego, który dodam w opisie tego klipu lub podcastu, możesz założyć konto, mieć dwa miesiące za darmo, a później dwadzieścia procent zniżki na abonament Expert, czyli ten najwyższy. Zresztą na każdy abonament, ale akurat polecam Expert, bo on pozwala na najwięcej. Mam nadzieję, że się podobało. Daj znać, co sądzisz o naszym arkuszu i wszystkie linki znajdziesz w opisie tego podcastu lub klipu na YouTube. Bardzo dziękuję za przesłuchanie. Trzymajcie się. Cześć i do następnego.